Witaj na przyjemnej praktyce flow, w której w miły, taki bujający sposób popracujemy sobie nad rozluźnieniem naszego ciała. Do tej praktyki nie potrzebujesz żadnego sprzętu, jest ona częścią naszego 30-dniowego wyzwania, gdzie każdego dnia praktykujemy jogę. Ja mam na imię Klaudia i zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z tym, co tutaj robimy. No to zaczniemy sobie powolutku. Zacznij sobie w pozycji dziecka. Odłóż sobie czoło na matę, możesz dać dłonie, jeżeli chcesz, pod czoło i przez moment skup się na swoim oddechu. Staraj się oddychać przez nos, zarówno wdech i wydech prowadź przez nos. Możesz sobie zamknąć oczy. Jeżeli Twoje dolne żebra napierają na Twoje uda, są oparte o Twoje uda, to możesz starać się na wdechu je rozszerzać, żeby właśnie zaczynały naciskać na uda, a z wydechem niech się rozluźniają. I powolutku przejdź sobie do klęku podpartego. W klęku podpartym od razu na wdechu zrób wklęsłe plecy, z wydechem okrągłe. I kilka razy wdech wklęsłe plecy, wydech okrągłe, krowa, kot. I dodamy do tego ruch do przodu, do tyłu. Jak robisz wklęsłe plecy, to idziesz do tyłu. Z okrągłymi plecami wstajesz do góry. Kilka razy tak poprzeciągaj sobie miło kręgosłup. Powoli, bez pośpiechu, płynnym ruchem. Ok, i zatrzymaj się. Teraz zrób wklęsłe plecy i przejdź do psa z głową w dół. Pouginaj sobie w psie. Delikatnie nogi, raz jedną, raz drugą, poprzeciągaj boki ciała. Ok, i zatrzymaj się w psie. Na wdechu będziesz unosić pięty w górę, z wydechem odkładać pięty w stronę maty. Kilka razy.
I jeszcze jeden raz wdech w górę, wydech w stronę maty i teraz przejdź sobie do przodu, do skłonu. Złącz na końcu stopy. Możesz, jak dalej nie możesz pójść, to pójść dłońmi w stronę stóp. Odłóż sobie ręce na piszczelach i na wdechu spróbuj doprostować nogi, spojrzeć w przód, a z wydechem ugiąć nogi, zaokrąglić plecy i płynnie. Wdech, otwierasz się, wydech, zwijasz w kulkę. Otwórz się, wdech, wydech, wdech, otwierasz się i wydech, idziesz w dół. Na wdechu już spójrz do przodu, z wydechem zrób skłon, wyciągnij ręce w górę, wdech i wydech. No to jeszcze raz, ręce w górę, wdech, wydech, skłon, proste plecy, wdech i stąd przejdź do psa z głową w dół. Na wdechu unieś pięty w górę, a z wydechem odłóż kolana na matę. Okay? I teraz na wdechu prawa noga idzie w górę. Staraj się nie otwierać biodra. I dokładasz do tego przeciwną rękę. I teraz z wydechem przytulasz kolano do łokcia, łokieć do kolana, na wdechu otwierasz. I wydech, przytulasz, wdech, otwierasz, zwijasz się w kulkę, wdech, otwierasz. Teraz odkładasz rękę. I chcesz otworzyć się tutaj, czyli Twoja ręka prawa jest odłożona, lewa jest odłożona, lewa noga może pójść troszkę w tył do pozycji wschodzącego księżyca, do pozycji półksiężyca, takiej w uproszczonej wersji. I teraz idziesz do góry, robisz pozycję bramy, możesz sobie troszkę wycofać lewą stopę i przeciągasz bok ciała i wracasz do góry. I przeciągasz i wracasz do góry. Przeciągnij i wróć do półksiężyca. Od razu odłóż nogę i zrobimy na drugą stronę. Czyli noga lewa się unosi, prawa ręka i z wydechem przyciągasz, wdech otwierasz. Przyciągnij, otwórz. I ostatni raz przyciągnij, otwórz, odłóż dłoń prawą. Możesz sobie stopę troszkę przekręcić w bok. Otwórz biodro i unosisz do góry rękę. Półksiężyc i idziesz do góry. Odstawiasz stopę, przeciągasz się i wracasz w górę. Przeciągnij. Wróć.
Przeciągnij, wróć. I ostatni raz, teraz od razu chcesz wrócić do półksiężyca. Odłóż ręce. Weź wdech wklęsłe plecy. Wydech, pies z głową w dół. Na wdechu pięty w górę. Z wydechem pięty w dół. Wdech pięty w górę. Wydech pięty w dół. Jeszcze raz wdech pięty w górę. Wydech w dół. Spójrz do przodu, przejdź na początek maty. I teraz proste plecy mięciutko, wydłużamy się wdech. Z wydechem uginamy nogi, opuszczamy klatkę w dół. I wdech, wydłużamy się. Wydech, skłon na ugiętych nogach. Wdech i wydech, zostajemy. I kręg po kręgu rolujemy się do góry. Na końcu przeciągnij ręce, wydłuż je do sufitu. I samastitihi z wydechem. Weź długi wdech, możesz zamknąć oczy. Spokojny wydech. I jeszcze jeden długi wdech. I wydech. Pięknie Ci dziękuję za wspólną praktykę. No i zapraszam Cię do kolejnych dni naszego wyzwania, do kolejnych praktyk. Do zobaczenia.